Najważniejszą rzeczą w przygotowaniu biegowym jest wcześniejsza aktywacja wzorcami ruchowymi. Należy pamiętać o tym, że sam bieg już jest taką aktywnością mocno obciążającą stawy, natomiast jeżeli przygotowujemy nasz organizm do tego biegu poprzez aktywację lokalną grup mięśniowych, zabezpieczamy go przed urazami i mamy z tego biegu same profity. Dużo osób zapomina o tej aktywacji, dużo osób w ogóle nie wie, jak tą prawidłową rozgrzewkę przeprowadzić, a ta rozgrzewka poprzez aktywację kończyn dolnych, mięśni pośladkowych, mięśni tyłu uda pozwala nam całkowicie zapomnieć o urazach. Bardzo ważny aspekt, który cały czas widzimy na Akademii Wychowania Fizycznego, to jest tak zwane usprawnianie osób przed bieganiem, czyli nie każdy lubi to słowo usprawnianie, ale chodzi o bardziej o sam fakt nauczenia techniki ruchu, wypracowania odpowiednich wzorców do tego, żeby ten bieg wykorzystać. Ja bym przede wszystkim namawiał wszystkie osoby, zarówno osoby, które biegają zawodowo, jak i osoby, które biegają rekreacyjnie, do tego, żeby e, pamiętać, iż rozgrzewka lokalna grup mięśniowych, ta rozgrzewka siłowa jest ważniejsza niż później sam bieg. Ten bieg jest później efektywniejszy, ekonomiczniejszy, jeżeli ta rozgrzewka siłowa jest e, zrealizowana. Dlatego trening siły z mojego punktu widzenia jest e, bardzo ważnym aspektem przygotowania do biegu i prawidłowo zrealizowana jednostka treningu siły aktywacyjna pozwala nam wykorzystać nasz potencjał.